Nazywam się Jacek Kamiński, jestem właścicielem pracowni szewskiej, która znajduje się w Warszawie przy ulicy Nowy Świat. Szyjemy buty na miarę i według projektu klienta. Współpracujemy z teatrami Muzyczny Roma, Teatr Współczesny, Teatr Narodowy, a wśród naszych klientów znalazł się Krzysztof Ibisz, ksiądz Twardowski i Justyna Steczkowska. Wykonaliśmy buty do filmów Ogniem i Mieczem, Pan Tadeusz i Wiedźmin. Na co dzień zajmujemy się naprawą obuwia, między innymi fleczki, zelówki, ale zajmujemy się także przeróbką butów, aby zmienić ich rozmiar, kształt, wymiana zelówek, fleków, rozciąganie oraz przeróbkami butów, czyli skracanie, wydłużanie czubków lub zwężanie cholew. Zapraszam do naszej pracowni obuwia, która znajduje się w Warszawie przy ulicy Nowy Świat dwadzieścia dwa C.